Witam serdecznie w kolejnym odcinku. A dziś chciałbym trochę pogadać o kierowcach zawodowych, ale szczególnie o kierowcach ciężarówek, bo wielu ludzi po prostu nie docenia tą pracę, a, a ja wiem, jak jest i wiem, że jest y, ciężka i, i, i szanuję tych kierowców, trakerów. Wiecie, to tak jak z y, opinią motocyklistów. Jak ktoś ma w rodzinie, to, to ma dobrą opinię na, na temat motocyklistów. Tak samo jest i z, y, z kierowcami zawodowymi, trakerami. Mój brat jeździ od już prawie dziesięć lat ciężarówką. I też jak jeszcze chodziłem do szkoły, to czasem się z nim zabierałem w trasy i też za granicę w trasy. Na dziesięć dni nawet wyjechałem raz. Także wiem, jak wygląda ta praca i nie jest łatwa. Ale właśnie wielu, wiele ludzi nie docenia po prostu. Gdyby nie właśnie transport, cały przewóz rzeczy najbardziej się opiera na, na ciężarówkach, na transporcie drogowym. Wszelkie zaopatrzenie sklepów, przewóz materiałów potrzebnych do budowy, wszystko to zapewniają cię-, ciężarówki i kierowcy. Nie jest łatwa praca kierowcy ciężarówki w Polsce, bo wiadomo, nie mamy autostrad takiej jak w Niemczech. Większość tras, po których po Polsce jeżdżą kierowcy ciężarówek, to są drogi krajowe. Wiecie, jak wyglądają skrzyżowania, ograniczenia prędkości. A yy, tych kierowców obowiązuje czas pracy. I też yy, mają też właśnie, no jak nie, nie pojeżdżą tyle, ile trzeba, to nie zarobią, no. Także, że czasem no przekraczają prędkość no, ze względu na to, że muszą dojechać do, do celu, a nie ma tylu autostrad jak w Niemczech, tak jak mówię.
Dużo kierowców ciężarówek jeździ motocyklami i ogólnie swoje ciężarówki darzą taką samą pasją, jak niektórzy trakerzy właśnie darzą taką samą pasją ciężarówki, jak my, motocykliści, swoje motocykle. Jeżdżą na zloty trakerskie, czyszczą swoje ciężarówki, tuningują, bo to jest ich drugi dom. Wiadomo, że nie jest tak kolorowo, nie wszyscy kierowcy są tacy idealni, jak ja tutaj mówię, bo zdarza, zdarzają się na przykład tacy kierowcy ciężarówek, którzy utrudniają jazdę, bo powiedzmy jest sytuacja, jest droga dwu, yy, dwupasmowa, jest zwężenie do jednego pasa i mogą się znaleźć yy, tacy kierowcy, którzy się mówią, że będą blokować ten yy, lewy pas, bo jest zwężenie do prawego, żeby nie wpuszczać tak zwanych cwaniaczków. No a co robią? Utrudniają ruch, bo każdy dobry kierowca wie, że jeżeli jest zwężenie, to powinno się wykorzystywać jak najdłużej ten pas, który się skończy, i zmieniać pas na suwak przy samym zwężeniu, żeby ten korek nie był długi, żeby jakoś rozładować ten korek i żeby to płynnie szło. No ale widzicie, tacy się też zdarzą. Także nie ma świętych, tak samo jak i motocykliści są niektórzy wariaci, tak samo i trakerzy, niektórzy po prostu nie powinni być trakerami. No ale z mojego doświadczenia większość to jest naprawdę dobrzy kierowcy. I tak jak mówię, niektórzy jeżdżą powiedzmy cały tydzień ciężarówką, a na weekend wsiadają na motocykl. Na moim kanale, jeżeli sprawdzicie jedne z, najtań-, jedne z najstarszych moich filmików, to są tam właśnie takie relacje z tras ciężarówką, jak jeździłem z bratem. Jest tam Austria, Dania, Niemcy. Można pooglądać, zapraszam. Zobaczycie, jak wygląda taka trasa, jak niektórzy nie widzieli.
Także widzicie, no. Chcę tu zwrócić uwagę właśnie, żeby, żeby trochę szanować tych kierowców, ale też teraz się odniosę do motocyklistów, bo pamiętajmy, że, że, że kierowca ciężarówki nie jest w stanie tak dokładnie wszystko widzieć, co się dzieje wokół niego, wokół ciężarówki, jak w samochodzie małym. Także weźcie to pod uwagę i zachowujcie ostrożność, czy tam w korku, czy podczas wyprzedzania tej ciężarówki. I też trzeba uważać, żeby na przykład na światłach będziecie się przeciskać w korku, a pierwsza będzie ciężarówka, żeby, żeby się upewnić, że ten kierowca ciężarówki staniecie przed samą ciężarówką, na samym przodzie, przed, przed jego klapą. Upewnijcie się, że on na, na pewno was widzi, bo on siedzi wyżej. Jeżeli nie ma tego lusterka z przodu przed szybą, w którym widać, co się znajduje bezpośrednio przed, przed ciągnikiem, to on was może nie widzieć. Jak was nie usłyszy, nie będzie wiedział, że tam jesteście, a ruszy pierwszy ze świateł, no to was rozjedzie nad, przed tym skrzyżowaniem, no. Także to trzeba uważać, że właśnie, że to trzeba zachować ostrożność, jeżeli chodzi właśnie o taką jazdę między ciężarówkami, przed ciężarówką obok. No pamiętać, że ten kierowca nie ma takiej widoczności jak w małym samochodzie. Czasem warto takiego kierowcę też wypuścić na skrzyżowanie, na skrzyżowanie, jeżeli on czeka, nie potrafi wyjechać. Wypuśćcie go, bo naprawdę on jest w pracy, dla niego liczy się każda minuta. Jak on spędzi na skrzyżowaniu pięć minut, bo nikt go nie raczy wypuścić, on nie jest w stanie tak żwawo wyjechać, bo to przecież jest yy, wielki pojazd. Wypuśćcie go, ułatwcie mu życie. Na pewno od, yy, podziękuję. Wy zrobicie dla niego dobrą opinię na nim. No, pokażecie, że motocykliści są uprzejmi i on będzie zadowolony. Także ułatwiajmy im życie.
Ułatwiajmy im pracę po prostu. Też w sumie y, chciałbym zostać kierowcą zawodowym, ale jeszcze trochę przede mną, bo trzeba zrobić prawo jazdy, które nie jest tanie. Trzeba różne kursy porobić, wszystko, egzaminy pozdawać, także to jest bardzo droga sprawa i potrzeba na to dużo czasu. Ale to jest takie moje małe marzenie, żeby zostać kierowcą, bo myślę, że, że taka praca by mi najbardziej odpo- odpowiadała. Po prostu lubię jeździć po drogach, także nie ma się co dziwić, że chcę, chciałbym zostać kierowcą. Nie tylko kierowcą, bo chciałbym też, też zostać instruktorem jazdy. No to też właśnie potrzeba kurs, potrzeba trzyletniego doświadczenia w jeździe. Takie będę miał w przyszłym roku, trzy lata miną. Także będę mógł się wybrać na ten kurs, tylko właśnie muszę, muszę podjąć tą decyzję, czy, czy działać w tą stronę, czy nie. Czy iść na instruktora, czy dążyć do tego, żeby zostać kierowcą zawodowym. No trzeba, trzeba na pewno coś zmienić, bo już półtora roku pracuję w firmie i nie ma żadnych zmian za najniższą krajową, także jeżeli przez dłuższy czas nic się nie zmieni, także zmienię pracę, bo no po prostu no dobrze wiecie, że nie jest łatwo zarabiając najniższą krajową. Dobra, trochę odbiegłem od tematu. Podsumowanie. Szanujmy się na drogach. Szanujmy kierowców zawodowych, szczególnie trackerów, bo odwalają kawał dobrej roboty. Doceńmy to. Ułatwiajmy im pracę. Nie utrudniajmy. Wiadomo, nie, nie wszyscy są tacy spoko kierowcy jak powinni, no ale to są wyjątki. Tak samo jak u motocyklistów są wyjątki, tak samo u trackerów. Dobra, tyle ode mnie. Na razie, cześć, trzymajcie się.